Za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za trzydzieści pięć orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione, ale cóż.
Panie krasnoludzie, ja po prostu jestem za biedny na takie rzeczy.
Nie jestem zainteresowany.
Słucham!
Niestety. Tak nie zobaczę, co tu masz, a ja mam, mam na razie pięć orenów. Kowal. Opcję przekucia. Do rozmowy. Dobra. Chciałem mu sprzedać na pewno to. O, już zarobimy hajs. I o, temerski sztylet też mu sprzedamy, bo i tak go nie będę używał. Wiadomo, Geralt będzie walczył mieczem. A pieniążki się przydadzą. No i już mamy pięćdziesiąt pięć orenów. Jestem bogaty.
Mama nie pozwala mi rozmawiać z obcymi.
To czemu za mną łazisz?
Cienka służba.
Ale dobrze, że dobrze, że się mamy słuchasz, dobrze.
Nie rozmawiaj z żebrakami, można się od nich zarazić.
Lepiej zachować czujność.
Dobrze.
Z powodu tej przeklętej zarazy zamknięto bramy Wyzimy.
Mam wrażenie, że słyszałem o twojej konfraterii.
Marnuję czas.
W Wiedźminach? No, mogłeś słyszeć. Ale czy wiesz, czym się zajmują Wiedźmini? O, kelnerka.
W czym mogę pomóc?
Chciałbym coś kupić.
Maleńka chwileńka, już podaję.
O, jaka ona milutka. Hmm, czy mi coś jest potrzebne? Nie, no na razie nie. Jakiś mocny alkohol będzie mi potrzebny do robienia eliksirów. Ale to myślę... Nie, nie ma sensu teraz. Może coś znajdziemy, nie będzie trzeba wydawać kasy. A no, no i tak nie mam żadnych e, tych receptur, nie? Może idę teraz ludzi antykwariusz.
Może powinnam się z nim spotkać?
O, antykwariusz ma książki. Wieśniak podróżny, wieśniak. To? Pijak. Skońciarz.
Po prostu posłuchaj.
O, co mam na piosenkę? Aha.
O, coś mnie...
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie, tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Kości?
Czy ty mnie aby nie obrażasz?
A, wiem co nieco o ich rachowaniu.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Nikt już nie chce z wami grać, że mnie na kompana wybieracie?
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz codzienna. Zagrać z taką figurą to honor.
I myślicie, że coś ode mnie wygracie? Pusty jestem jak miech kowalski.
Z tymi chreczkosiejami tutaj tylko o kapustę grać można.
Mm.
Bywał tu czasem myśliwy, niezły gracz, alem go dawno nie widział.
Nie dziwota, pewnikiem zdążyliście go do cna obłupić.
Sam się o to prosił. Lubił grę o duże stawki, a kości od samego początku nie lubiły jego.
Chyba nie zagramy, bo yy, nie mam jeszcze swojej, yy, swojego zestawu kości, a chyba jest potrzebny.
Da się wyżyć z tego hazardu?
To zależy z kim gracie, panie, ale o porządne stawki gra się w Wyzimie.
Gdzie tam warto zagrać?
Jeśli macie pełen mieszek, idźcie do Nowego Narakortu, a jeśli macie jaja, Miś Kudłacz będzie w sam raz.
Brzmi dobrze.
Co to za jeden ten myśliwy, z którym grywaliście?
Ho! Na brak miłości pewno nie narzekał. Takiego pechowca dawno mnie widział. Tyle forsy przepuścił.
To uważajcie, jak tylko mu miłowanie minie, przyjdzie i się odegra.
Nie sądzę, panie. Utracjuszem czuć go było na mile. Skoro się nie pokazuje, pewnikiem długi go wygnały.
Nie wiem, co to znaczy utracjusz.
Bywajcie, czas na mnie.
Tak się nie da z nim grać, już nie ma takiej opcji. <clears throat> Żeby zagadać o to. No dobrze.
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
A z tym, tym antykwariuszem jeszcze chciałem powiedzieć.
Psia krew, zamiast zbić fortunę w dzielnicy handlowej, muszę pozbyć się towaru na podgrodziu i wracać.
Jak pech, to pech.
Jak pech to pech, ja też nie mogę dostać się do miasta.
Za dużo czasu zmarnowałem, warując pod zamkniętą bramą. No dalej, może coś ode mnie kupisz. Okradaj mnie śmiało.
Czym handlujesz?
Moją krwawicą.
Miałem sobie zapisać jeszcze rozmowę z